Jesteśmy raczej niezadowoleni, liczyliśmy na pewno na więcej, zdecydowanie. Nie poszedł ten wyścig do końca tak, jak sobie go zaplanowaliśmy. W takim kluczowym momencie, kiedy sobie właśnie chcieliśmy zrobić, można powiedzieć, taką redukcję, to trochę nam to właśnie nie do końca wyszło, ale generalnie poprawny wyścig. No tutaj jedno niedociągnięcie, jeden błąd to może po prostu oznaczać brak medalu, bo tak naprawdę 4 dwójki wjechały w pół sekundy. Więc no, jest to na pewno poprawny bieg, ale wiemy, że po prostu stać nas było na więcej, żeby na pewno być na tym podium, ale taki jest sport.
Zawsze musi być ten pierwszy raz, oby ostatni. W każdym razie tak, pierwszy wyścig bez medalu. To jest dopiero początek sezonu, tutaj nie ma co panikować. Te różnice są naprawdę małe, gdzieś tam ten bieg był poprawny, tak jak Arsen mówi, ale poprawny bieg nie wystarcza, żeby zdobywać medale. Tu trzeba naprawdę bezbłędnie przejechać dystans, żeby ten medal zdobyć. Mamy nad czym pracować, sezon jeszcze się nie skończył, dopiero zaczynamy, także na pewno jeszcze przysporzymy Wam wielu emocji i będziemy walczyć o te medale w dalszej części sezonu.
Wychodzę z założenia, że jeżeli w kraju się nie wygrywa, to nie ma co jechać na międzynarodowe zawody, więc no po prostu musimy udowodnić swoją wyższość, że jesteśmy najlepsi w kraju, a następnie na spokojnie na 2 dni odpocząć, wrócić do domów, a następnie się przygotowywać z luźną głową już do Mistrzostw Europy, żeby po prostu wypaść tam jak najlepiej, bo na pewno to będą bardziej ważne zawody niż powiedzmy taki Puchar Świata.
Trenerzy bardzo mocno przykładają się do swojej pracy, mają swój sposób, mają swoją wizję na to czterolecie, bo tak na dobrą sprawę najważniejsza impreza będzie za 4 lata, za 3 już, także nie ma się na razie do czego doczepić. Czekamy po prostu na rezultaty, no i jak ta wizja trenerska się sprawdzi w dalszych częściach sezonu, a wiemy, że troszeczkę kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich, one się troszeczkę zmieniają. Będziemy zbierać punkty, więc ten sezon ma być ciutkę luźniejszy, a już sezony, w których będziemy zbierać te punkty, będą już naprawdę bardzo ciężkie i wymagające, aby zdobyć tych punktów jak najwięcej i żeby bez jakichś większych problemów zakwalifikować szczególnie dwójkę i jedynkę na Igrzyska Olimpijskie.